Cześć, jak się macie? Tutaj oczywiście Damian i witam was w kolejnym odcinku FIFA 21 Ultimate Team. Wczoraj było fatalnie i to muszę po prostu przyznać. Zacząć FUT Champions, na <laughs> które to tak czekałem od dwóch porażek, no tragedia, ale dzisiejszy tytuł mówi sam za siebie. Ja powstałem, ja się obudziłem. Na wstępie mam jeszcze informację dla was od partnera mojego kanału, czyli sklepu R-GOL. Słuchajcie, obchodzą oni obecnie swoje 20 urodziny. Z tej okazji masa promocji, konkursy i licytacje charytatywne. Możecie na nich zgarnąć m.in. koszulkę z podpisem Neymara, innych gwiazd PSG. Wszystko znajdziecie na Facebooku R-Gola, do którego link jest w opisie. Zapraszam, sprawdźcie też ich Instagrama, ponieważ, tak jak mówiłem, są tam konkursy, w których warto brać udział. Nie mogło oczywiście zabraknąć kilku zmian w naszym zespole, mianowicie sprzedałem Ousmana Dembele, bo po prostu uznałem, że na razie nie ma tutaj dla niego miejsca. Kupiłem Thibaut Courtois oraz zmiennika. Poleciliście mi Orsicia, gracza, którego poznaliśmy w FIFA 20. No co jak co, jego statystyki mówią same za siebie. No 94 tempo, 84 strzelania, jak na tak nisko ocenioną kartę, to są po prostu wybitne liczby. Jednak no w FIFA 20 nie za dobrze mi się nim grało. Czy tutaj będzie lepszym zmiennikiem? No przekonajcie się sami, ponieważ przed wami skrót wczorajszych spotkań z ligi weekendowej. Jeśli byliście wczoraj na streamie, to przepraszam, nie mam nic nowego dla was, ale tak właśnie będą te weekendowe odcinki wyglądały. Mam nadzieję, że to rozumiecie. No niestety nie ogląda mnie po 100 tysięcy osób na żywo, więc stwierdziłem, że takie skróty w weekend z FUT Champions mogę robić. A, tylko pierwszy mecz mi się nie nagrał, to pierwszy mecz wygrałem, to jest mecz numer 5. Ktoś kozacki? Tym Odegaardem to on na SPD będzie grał? No dobra, i tak przecież odbierze mi każdą piłkę. Navas, Vini, Portu, Benzema, jedziemy. Bardzo mądre wyjście środkowym obrońcą. No i Benzema! Uda się czy nie uda? No nie, no to jest... O, Militao, fajnie. Wow, ale przebiegłem, no nie. Dobra, 2-3. Skoro Kamek ma 7-3, Kamek mnie pokonywał na początku, 7-3 też mnie zadowoli. O, ja nie wyjdę. Dobra, może teraz. Coutinho jako napastnik, po długim, Coutinho, no i jedziemy, 2-1. Fajnie Filipe, przed opuszczeniem boiska już lepiej to siadło. Więcej spokoju, takie delikatne ruchy piłkarzami i mamy to. I Orsic, super szybki zawodnik, może wypuści piłkę do Marcusa Rashforda, ten to kończy! No i spokój, żaden typowy PLKD, wystarczyło zmienić formację, odrobinę uspokoić głowę i idziemy już po trzecie zwycięstwo. Powiedział na kilka sekund przed straceniem gola, prawda? Jedziemy, przepuszczenie piłki. Może lobem, co? No nie no. Ej, wyszło! Pogba! Jeszcze Memphis, co ty w ogóle odwalasz z tymi swoimi ruchami? Tak się, jakby nie wiedział, gdzie ma się znaleźć. Ale fajnie ten lob wyszedł. Trochę wylewowy.
Ładne wejście. Teraz Rashford. Jeszcze trochę tego driblingu. Lewa noga, tak! 3-2 w 82. Kto jak kto, ale Marcus. Warto było go kupić przed tą ligą weekendową. Mamy to. Dużo spokoju, opanowania. Jest. To ja cię, człowieku... Brawo. Aspas był na prawej nodze, to nie wiem, czy to byłoby jakieś zabójcze uderzenie, ale uwaga, bo jest rzut rożny, wybijmy. Albo na spokoju. I dobra, już wypuszczamy Quincy'ego. Ale nie, jakie ja mam tu luki. Aspas, gol! Brawo, Courtois! Przesunąłem się nim oczywiście, bo czułem, że będzie szukał tego uderzenia lewą nogą po długim. Jednak Thibaut Courtois tutaj naprawdę pokazał jaja, bo to nimi właśnie obronił. W mordę jeża, wybijmy to! Koniec! Było gorąco. Szybka analiza. Czterech napastników. Casemiro z Ndombele w środku pola. Okej. Jedziemy. Rashford... Co? Czemu Rashford zamiast iść dołem? Nie dogadaliśmy się po prostu. Nie no, to będzie. Będzie zwycięstwo. 3 zwycięstwa teraz mamy, sobie muszę przypomnieć. 4, 2, 5, 2, 6, 2, 7, 2. Zrobimy to. Gol! Co? Dobra, przez chwilę nie wiedziałem, gdzie jest piłka, jakby wpadła do innej czasoprzestrzeni. Coutinho! 1-0, no. Nie no, gościu umie grać, to jest Marcel, to jest gol. Powinien być gol. Ej, co jest? No, brata wezwał. Ewidentnie, przecież on się tak nie kręcił przed chwilą. Dlaczego? Mogłem się lepiej zachować, ale wydaje mi... No, jak on skręca w ogóle? Najgorsze jest to, że mu to wychodzi. Przecież to jest challenge jakiś, że czteroletni brat kontroluje pada. Szarpią się o pada ewidentnie. No przecież gość nie może tak się zakręcić w polu karnym, by następnie... Tylko ja tak potrafię, okej? Ładnie Orsic. No naprawdę. Pad był zamieniany. Orsic! Tak jest! Ale wejście, naprawdę, dziękuję. Dziękuję wszystkim osobom, które napisały jego nazwisko na czacie. Jakie on ma wejście. To jest znacznie lepszy Orsic niż w FIFA 20, ja to już czuję, taki zwinniejszy jest. Bo w tej 20 to takim klockiem dla mnie troszkę była tutaj. Jeszcze ta petarda. Jedziemy! 15 tysięcy gość kosztuje, polecam. I czemu to jest dla mnie out? Dobra, nieważne.
Paul Pogba! Jest! 3-1. Wreszcie uderzenie z dystansu tym piłkarzem się udało. 14 minut. Oczywiście nie jestem mega pewny siebie. Wiecie, że jeszcze stracę gola. Na pewno nie grałem przeciwko jednej osobie, a jeśli grałem, to chciałbym dowiedzieć się czegoś więcej o tym zawodniku. Wygrywamy! Mamy brąz 1. Super. Tamtą FIFA zacząłem najpierw od G1 i później była Elita. I myślę, że jest szansa na powtórzenie tego. Elegancka drużyna, mądrze złożona. Wygrywamy. Kurde, tak wiedział, co zrobię. Stanął tym Fabinho, nie wybiegał nim, okej. Z profesjonalistą znów gramy. Ojeny, Memphis! A, przesunął się skurczybyk. No i po długim. Też się umiem przesuwać. Teraz! Doskonale! 1-0. Naprawdę? Znów przesunął się na, wiecie, w kierunku dalszego słupka. Bez sensu, przecież kiedyś bym się zorientował. Traore? Luta! To jest miejsce Pogby, wierzę w to. Nie. Pogba. Bum, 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 bum. Po długim! Paul Pogba! 2-0. Obudził się. No tak. Nie ma za bardzo znaczenia, czy to Neto, czy to Courtois. Piłka po prostu przeleci przez niego. Mimo dobrego ustawienia. Memphis. O kur... Dobra, na czerwoną trzeba tu zagrać. Sterling! Courtois bro! Uuu, o Jezus Maria. Porobiło się. Orsic. Cyk, przy słupku! Super zmiennik, naprawdę dziękuję wam. Gdyby nie wy, ja bym nie zwrócił na niego uwagi. Czy to będzie asysta Rashforda? To jest asysta Rashforda. Znów się przesuwał tym bramkarzem do samego końca, 4-2. Czemu nie mogłem tak od razu? <laughs> No bo ja nie mogę tak od razu, taki już jestem, co ja poradzę. Nie boję się za bardzo strzałów Sterlinga, bardziej jego movementu, no i właśnie czegoś takiego, to jest rzut wolny na szczęście. Jeśli się przełączył na Mertensa, to wie co robić. Wbiegaj Memphis, proszę Memphis. Dobra, Quincy. 5-3. Kylian Mbappé, Mbappé. Okej, niech będzie sobie ten gol. Nie możemy mu pozwolić na dotknięcie piłki w ciągu tych ostatnich chwil, ale no ładnie, och, ten Mbappé na 7 meczów, jest racja. Dobra, wpuścił Sterlinga, wpuścił Kyliana. Widzę pressing na maksa. No i koniec. Ach, jeny, ile bramek pada w tych moich meczach, masakra to jest. Szybka analiza składu, znów Mertens, Ramos z Koulibalym i Thibaut Courtois. Zobaczymy, czy Inform będzie lepszy. Spokojnie, taki gracz jak ja wie, jak pokonać każdego bramkarza.
Ale pocisnął tym Koulibalim. I przez to mamy teraz dużo miejsca do ataku. Adama, dośrodkowanie Coutinho! Nie, to jest Memphis z lewej nogi 1-0. I widzicie, rywal popełnił ten sam błąd, który ja popełniałem często ostatnio. Wybieganie tym Koulibalim. Przez to, no sami widzieliście, ile tam było miejsca. Ciekawe, jakiej zmiany dokona czerwony hipopotam. Bengtson 5. No dobra, czekam, czekam na to. Lecisz, Coutinho, no biegaj, biegaj, biegaj. Pracowitość jak ja. Chłopie złoty, ja cię proszę. Przełącz na Van de Beeka. Dziękuję, oczywiście bez nerwów. Ale Holland się urwał po długim. Wow. Dobra. A to wszystko się zaczęło od tego, że Coutinho nie chciał kończyć akcji wtedy. Coutinho, rzut rożny. Carlos do koszyka. Teraz Felipe. Coutinho, Coutinho, dośrodkowanie, kurde bele! Jak się to podbijało tutaj? Memphis. Sorry, że nic nie mówiłem, ale tutaj właśnie była potrzebna taka chwila koncentracji. No i Depay z kolejnym golem. Tutaj Ramos mógł chyba wystawić kolano, trochę pomóc przeciwnikowi, może gdyby rywal się przełączył na niego. Ale mamy to. Stój, stój, stój! Dobrze, Courtois. I zamarkuj, zamarkuj. <laughs> Nie no, jak sobie wybiegł ten Courtois. Crossbar challenge wygrany. Była piękna informacja. Punkty tracisz, przyjacielu. I mamy srebro 3. Kurde, 6 zwycięstw z rzędu. Ja musiałem zacząć dwiema porażkami, by właśnie być później w tak dobrej dyspozycji. The GOAT. Ciekawe, kto tutaj jest jego GOATem, chyba że rywal nazywa siebie Greatest of All Time. Okej, jestem gotowy. Coutinho, Rashford. Dobra, teraz Luta! 1-0. Takie strzały zawsze wchodzą, naprawdę. Siła, siła i jeszcze raz siła. Nie no, te podania są tak eleganckie. Dobra, przy słupku Rashford, no tak. Depay. 2-0. Świetne podanie Memphisa. To jest moment, w którym zamykamy to spotkanie i z Rabon. O, skurczybyku. Takiego gola mi zabrał. Dla widzów tutaj chciałem z Rabony zlekceważyć przeciwnika. No i w ten sposób ja tracę gola przez to, że zlekceważyłem przeciwnika. Williams! No mam za swoje, ale Joe Gomez się tam tak poświęcił. Przepraszam, chciałem dać wam show. A tak to was zawiodłem. Gubię się. Za szybko gramy. Rashford. Dobrze, łaka łaka, cyk. Podanie i Pogba. Aj, chyba lob był dobrą opcją nawet. Jeszcze Van de Beek. Kurde, no tak.
I Paul Pogba, no on to akurat maestro. Burger maestro. Orsic! 3-1, koniec. Było groźnie, było niebezpiecznie, ale jest, jest, jedziemy, 7-2. Dresden Fortuna, naszym 10. rywalem FUT Champions, Anus Ansu Fati, Rodrigo i Portu. Już widzieliśmy tę trójkę z przodu dzisiaj, Akanji. Kurde, nie pamiętam, czy na pewno grałem przeciwko temu Zakarii. No ale myślałem, że to będzie troszkę częściej spotykana karta, no ale jednak brakuje takich ciekawszych kart w Bundeslidze. Może jakimiś promocjami to zmienią, ale na razie szału nie ma. Wiedziałem, że tu zagra i Zakaria nie trafia. Wow, chwila. No dobrze, dobrze, o to chodziło. Lecisz, Memphis, czekamy. Oho, na to czekaliśmy, ale... Kurde, za dużo ale mówię, prawda? Dobra, gol. <laughs> Serio? 1-0, Marcus Rashford. Jesteśmy na drodze do 8. zwycięstwa. Naprawdę wierzę, że to może się wydarzyć. Coutinho, Coutinho. Coutinho, Coutinho. W poprzedniej Fifie pod takim kątem wydaje mi się, że piłka zostałaby uderzona zewnętrzną częścią stopy. Teraz, nawet próbując, tak jak mi kiedyś radziliście z tą finezją, to nie idzie na siłę. No właśnie. Dobra, myślałem, że się podłączy Van de Beek, bo oczywiście znów te barany nie potrafią zapamiętać, na jakiej pozycji mają grać. Kurde, Van de Beek, jak jesteś środkowym pomocnikiem, to grasz w środku pola. Quincy Promes, jak jesteś główka do golkipera, to jest... Myślałem, że to wypluł. Dobra. Mamy! Mamy 8-2. Mamy czy nie mamy? Mamy. Udało się. 8 zwycięstw z rzędu. Och, mówiłem, że te porażki na początku musiały być. Dzięki temu dostałem idealny matchmaking. No i cyk. Jak zawsze do samego końca w napięciu. Myślę, że dośrodkowań samych nie znerfią, jednak bardziej to wykończenie z pierwszej piłki, bo dośrodkowania według mnie no może będą trochę mniej silne, trochę lżejsze, powiem tak. Ale też te strzały z pierwszej piłki, one są zbyt skuteczne. Choć strzał blisko bramki, może bramkarz mógłby tam wyjść, no pewnie jakoś to dopracują, tylko pytanie brzmi, co innego zepsują, zobaczymy. Nieźle, nie? 8 meczów z rzędu, zobaczymy, jak to pójdzie dzisiaj. O 18 widzimy się ponownie na Twitchu, gdzie kontynuujemy przygodę w lidze weekendowej. Postaram się rozegrać 10 spotkań, jednak zobaczymy, czy po prostu wytrzymam psychicznie. Mam nadzieję, że powtórzymy ten sam wynik, 8-2 i ja naprawdę będę zadowolony, bo to oznacza, że dojdę do bilansu 16-4, później takie toczenie się do tego G1, a co będzie później? No zobaczymy, oby tylko dzisiaj nie schrzanić. Trochę się cykam, ale wierzę w swoje umiejętności, bo naprawdę wczoraj im więcej grałem, tym według mnie trochę lepiej, ostrożniej, odpowiedzialniej grałem. Nie wiem, czy się ze mną zgodzicie. Zobaczymy, czy przełożę to na dzisiejszą grę. Dziękuję za oglądanie, do zobaczenia jeszcze dzisiaj, no i jutro o 15 w kolejnym odcinku. Pozdrawiam, cześć!